Dzień dobry, mam na imię Maciej. Wraz z żoną i synem mieszkamy w Polsce w Łodzi. W kwietniu 2024 roku przyjechaliśmy do Słonecznego Brzegu, żeby kupić mieszkanie. Udaliśmy się do czterech agencji nieruchomości. Ostatecznie wybraliśmy agencję Bolgaria Dom, ponieważ w tej agencji spotkaliśmy najbardziej życzliwe i kompetentne panie, panią Joannę Mitew i panią Żenię. To właśnie te panie pomogły nam wybrać studio w uroczym kompleksie Sun City, zapewnienie sprawom profesjonalną obsługę transakcji, którą sfinalizowaliśmy w maju tego roku. Panie obie cierpliwie i wyczerpująco odpowiadały na nasze pytania, rozwiewając nasze wątpliwości i obawy związane z zakupem nieruchomości w Bułgarii, który wygląda nieco inaczej niż w Polsce. W zakupionym mieszkaniu spędziliśmy już 3 gorące tygodnie lipca tego roku. Kontakt z panią Joanną Mitew nie zakończył się wraz z zawarciem transakcji. W czasie naszego wakacyjnego pobytu pani Joanna wielokrotnie pomagała nam w różnych sprawach, na przykład w kwestii ubezpieczenia czy opłat za mieszkanie. Gorąco pragnę Państwu polecić agencję Bolgaria Dom i przemiłą panią Joasię.